Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Już dźwięczny głos się rozlega i brzmi wśród nocnych ciemności. Niech miną senne złudzenia, bo Chrystus z nieba jaśnieje. Niech się przebudzą umysły, przez grzech dotkliwie zranione, bo nowej gwiazdy promienie uleczą wszelkie słabości. Baranek Boży nadchodzi, by łaską winy przeważyć. A my pokornie błagajmy o miłosierdzie nad nami. Gdy Pan powtórnie nadejdzie i trwoga świat opanuje, niech nas nie karze za błędy, lecz przebaczeniem obdarzy. Choć jeszcze w czasu granicach jesteśmy wszyscy zawarci, już teraz pieśnią radosną wielbimy Trójcę Przedwieczną. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odmieniłeś los Jakuba. Odpuściłeś winę swojemu ludowi i zakryłeś wszystkie jego grzechy. Powściągnąłeś całe zagniewanie Twoje Powstrzymałeś swoją zapalczywość w gniewie. Odnów nas, Boże nasz Zbawco. Twego oburzenia na nas poniechaj. Czyż będziesz się gniewał na wieki? Czy gniew swój rozciągniesz na wszystkie pokolenia? Czy to nie Ty przywrócisz nam życie? A Twój lud w Tobie będzie się weselił. Okaż nam, Panie, łaskę swoją i daj nam swoje zbawienie. Będę słuchał tego, co Pan Bóg mówi. Oto ogłasza pokój ludowi i swoim wyznawcom, którzy się zwracają ku Niemu swym sercem. Zaprawdę bliskie jest Jego zbawienie dla tych, którzy Mu cześć oddają. I chwała zamieszka w naszej ziemi. Łaska i wierność spotkają się ze sobą. Ucałują się sprawiedliwość i pokój. Wierność z ziemi wyrośnie, a sprawiedliwość spojrzy z nieba. Pan sam szczęściem obdarzy, a nasza ziemia wyda swój owoc. Sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Łaskawym się okazałeś, Panie, dla Twej ziemi. Odpuściłeś winę swojemu ludowi. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Mamy miasto potężne, a Pan dla jego ocalenia otoczył je murem i przedmurzem. Otwórzcie bramy i niech wejdzie naród sprawiedliwy.
Który dochowuje wierności, jego duch niezachwiany, przez Ciebie jest umacniany pokojem. Pokojem, bo zaufał Tobie. Na zawsze złóżcie nadzieję w Panu, gdyż Pan jest wiekuistą opoką. Prosta jest ścieżka sprawiedliwego. Ty równasz jego drogę szlachetną, także i my na ścieżce Twoich wyroków. Czekamy na Ciebie, o Panie, Twoje imię i pamięć o Tobie są pożądaniem duszy. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy. Mój duch szuka Ciebie w swoim wnętrzu, kiedy objawiasz ziemi swe wyroki. Jej mieszkańcy uczą się sprawiedliwości. Panie, obdarz nas spokojem, bo Ty sam dokonałeś wszystkich naszych czynów. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Moja dusza jest spragniona Ciebie w nocy, szuka Ciebie o świtaniu. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze. Niech Bóg się zmiłuje nad nami i nam błogosławi. Niech nam ukaże pogodne oblicze, aby na ziemi znano Jego drogę, Jego zbawienie wśród wszystkich narodów. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Niech się narody cieszą i weselą, bo rządzisz ludami sprawiedliwie.
I kierujesz narodami na ziemi. Niech Ciebie, Boże, wysławiają ludy. Niech wszystkie narody oddają Ci chwałę. Ziemia wydała swój owoc. Bóg nasz, Bóg nam pobłogosławił. Niech nam Bóg błogosławi. I niech cześć Mu oddają wszystkie krańce ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Okaż nam, Panie, pogodne oblicze.
Nie zostanie odjęte berło od Judy, ani laska pasterska z pomiędzy jego kolan, aż przyjdzie ten, do którego one należą, i zdobędzie posłuch u narodów.
Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. I Jego chwała objawi się w Tobie. Wzejdzie światłość Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Nad Tobą, Jeruzalem, wzejdzie światłość Pana. Oto co uczyniłam, sługa pokorna, wszystko złożyłam na ofiarę Bogu żywemu, a gdy już mi nic nie pozostało, siebie samą złożyłam w darze. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił, i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie, I wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył Ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto co uczyniłam, sługa pokorna, wszystko złożyłam na ofiarę Bogu żywemu, a gdy już mi nic nie pozostało, siebie samą złożyłam w darze.
Bóg Ojciec Wszechmogący wyciągnie swoją rękę, aby wziąć pod opiekę resztę swego ludu. Z ufnością przeto wołajmy do Niego.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Panie, dopomóż nam przynosić godne owoce pokory, abyśmy posiedli Twoje królestwo, które nadchodzi.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Panie, przygotuj w naszych sercach drogę dla Twego Syna, który przyjdzie, aby objawiła się w nas Jego chwała.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Panie, uwolnij nas od wyniosłości i pychy i ulecz nas z naszych słabości.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje.
Usuń przedziały nienawiści wznoszące się między narodami. Spraw, niech ludzie kroczą prostymi drogami zgody i pokoju.
O Panie, niech przyjdzie królestwo Twoje. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący Boże, ożyw w nas gorliwość przez wstawiennictwo świętej Łucji, dziewicy i męczennicy, abyśmy za jej przykładem postępowali na ziemi jak dzieci światłości, a w niebie oglądali jej chwałę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.